Dzień dobry! Witajcie w kolejnym odcinku, w którym tradycyjnie nurkujemy w abonament PlayStation Plus i sprawdzamy, co tym razem wpadło nam do biblioteki. Dzisiaj na warsztat bierzemy dwie gry, które stanowią absolutne przeciwieństwo. Dlaczego dwie? Bo w jedną z nich nie zagram, przynajmniej na razie. Chodzi oczywiście o Alan Wake dwa. Tak, macie rację, to sequel kultowej gry survival horror z dwa tysiące dziesiątego roku. Remedy Entertainment to mistrzowie budowania atmosfery, a dwójka zebrała fantastyczne recenzje za swój klimat i psychodeliczną fabułę. Jest na tyle kultowa, że prędzej czy później na pewno zagram w pierwszej części, by w ogóle zrozumieć, o co w tym szaleństwie chodzi. Na ten moment moja wiedza na temat historii Alana Wake'a jest niemalże zerowa, a skakanie od razu do sequela to zbrodnia gamingowa. Tak więc Alan Wake dwa na razie czeka w cyfrowej szafie, a jego mroczny świat poczeka, aż nadrobię zaległości. Zamiast pisać i tłumaczyć wam historię o mrocznym pisarzu, odpaliłem trzecią grę miesiąca, czyli Cocoon. I tu jest pies pogrzebany. Mamy tutaj do czynienia z logiczną grą przygodową, którą stworzyło studio Geometric Interactive, Interactive? Interactive. A za jej design odpowiadają ludzie, którzy wcześniej pracowali przy takich legendarnych tytułach jak Limbo czy Inside. To już podnosiło poprzeczkę oczekiwań. Główny koncept jest genialny. No dobra, może nie genialny, ale bardzo ciekawy. Kula zawiera w sobie cały świat. Twoja postać, taka mała, skrzydlata istota, musi przenosić te światy między wymiarami, używając ich zdolności do rozwiązywania zagadek. I teraz moja opinia. Ta gra kompletnie mija się z moimi gamingowymi upodobaniami. Jest potwornie prosta, żeby nie powiedzieć prostacka. System sterowania ogranicza się do poruszania lewym analogiem i wykonywania akcji za pomocą krzyżyka. Koniec. Nie ma tu żadnej mechanicznej głębi. Kiedy tę akcję wykonać? Czasami ciężko powiedzieć, bo gra bardzo źle telegrafuje swoje zamiary. Generalnie nie ma tu żadnej komunikacji z graczem, zero dialogów, zero wprowadzenia do fabuły, wędrujesz i kombinujesz, licząc na łut szczęścia. Więc jeśli brakuje mi grywalności i nie ma tu wciągającej fabuły, a może po prostu do niej nie doszedłem, to jedyne co pozostaje to bycie zaintrygowanym tym, co widzimy. A co widzimy? Gra ma bardzo interesującą oprawę graficzną, taką minimalistyczną, biomechaniczną. Do tego dochodzi zerowy interfejs. Nic nie odwraca naszej uwagi od świata. W jakimś stopniu ten styl przywołuje wcześniej wspomniane Limbo. Nasz główny bohater, ten człowiek ćma, przechodzi między różnymi lokacjami, rozwiązując te niezbyt trudne zagadki i ścierając się z pomniejszymi bossami.
Tylko że dla mnie to za mało. Estetyka to nie wszystko. Gra nie potrafiła mnie zainteresować na dłuższą metę i nie czułem chęci pchania tej historii do przodu. Fabuła ukryta gdzieś głęboko w tych kulach sprawiła, że się nie zaangażowałem. Cocoon jest kolejną produkcją do przetestowania i usunięcia. Szybki test, szybki uninstall. A wy testowaliście już Cocoon albo Alana Wake dwa? Może macie inną opinię? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Do usłyszenia już niebawem z grami z listopada. Cześć!